Siema widzowie, z tej strony Demoni i dzisiaj będziemy nagrywać z Klebusiem.
Cześć.
Klebuś? No, o. Może chodź zacznijmy od jakiejś mapki, co?
Okej.
Dobra. A mogę ja wybrać mapę? Klebuś, mogę ja wybrać mapę? Czy nie?
Co?
Czy mogę ja wybrać mapę?
Tak, możesz.
Gdzie na... No, to chodźmy na wiary. Dobra. Żupi! Dobra, odwala mi widzowie. No, kolejny odcinek z Gorilla Taga. Dziękuję za 5 viewsów, naprawdę to jest dla mnie zaszczyt. Znaczy, to nie jest aż tak dużo. Dziękuję. <laughs> No i tyle, dobra. No nie, że tyle, że... Jakby wam to powiedzieć. Że kończę odcinek, nie? Tylko... O. Klebuś, jesteś? Klebuś? Klebuś, hello! <laughs> Klebuś? Halo, Klebuś! O kurwa. <laughs> Oj, go wygina. <laughs> O, siema, Klebuś! Dobra.
Wróciłem.
To czekaj. Kurde, złapałem cię. Czekaj. O, Muzeum Iluzji. Sprawdźmy. Dobra, ej, kliknij load room ma... Wywaliło go. Dobra. Wywaliło go. O Jezus Maria, zesrałem się. Dobra, kliknij load room map. Load room map. Dobra, ja już chodzę.
Nie, nie jestem głupi.
Siema. Dobra, to czekamy na niego. Chodźmy. On mnie nie będzie widzieć. <laughs> Siema. <laughs> No, ej, dobra, ej, ale chodź, chodź, ja cię oprowadzę. Dobra. No to może najpierw tutaj pójdźmy. A ja tylko, okej. Dobra, to mam w dupie. Ale zobaczmy. Czekaj, co to jest? Color Tunnel Illusion. O kurde.
Ej, postój sobie tutaj chwilę. No chodź, postój sobie tutaj chwilę.
What the fuck?
I patrz, co ciągle.
Ty, czuję się, jakbym miał zaraz się przewrócić. Jakbym był zaraz do góry nogami.
Ej! A! Ja jestem do góry nogami! <laughs> Dobra, dobra, nie, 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 dobra, chodźmy, chodźmy. Chodźmy, no wracaj tu! Dobra, dobra widzowie, on jest jakiś...
Uciekłem. Gdzie ja? A, tutaj jestem, okej.
Klebuś jest troszeczkę taki... Nieświadomy swojego życia. Ale dobra. Ej, Klebuś, chodź. Patrz.
Okay. To się grę.
Wejdź tam do środka, wejdź tam do środka. Siema. I pójdź tam na róg, tam, tam, tam. Jaki ty jesteś mały! Jaki ty jesteś mały! Dobra, a teraz pójdź tutaj, tam. Tam. No, nie, o tam. No, dobra. Teraz ty możesz zobaczyć, jak to wygląda. Dobra, widzisz mnie normalnie? Dobra.
Tak. Ja.
Jeszcze tutaj patrz. Ej, tu jeszcze patrz.
To już jest troszeczkę większy.
No, dobra, co? Ej, czekaj, bo jest jeszcze na górze.
Tutaj już byliśmy. Tam nie byliśmy.
Ej, patrz. Ej, bo jest jeszcze...
Poczekaj, bo tutaj nie byliśmy.
O kurde. Ej, nie patrz w to, bo to jest Nie. <laughs> Nie, nie, nie. I am on top of it, everybody know. Ej, chodź, chodź, dobra, dobra, dobra.
Kurde, mole. No idę.
No chodź.
Co?
O kurde. <laughs> Dobra, i patrz. White Noise Illusion. No kurde, chodź tu.
No idę.
Patrz, w to i to i to trzeba wejść. Ale łbem. O! Wow. Dobra, teraz w to. Takie same. Dobra, to jest jakieś gówno.
O Jezus, o Jezus, o Jezus.
Dobra, ta mapka jest... Jaka, no fajna, nie? Dobra, chodźmy na inną mapkę. Let's go. O, tutaj są jeszcze jakieś głowy, pa. Które się ciągle chyba...
Faktycznie, o, dobra, to jest Illusioner. Daj się na nas spać, tam tak.
Ta, dobra, chodźmy. Dobra. To... Ej, dawaj monkey.
<sighs> Go ciągle wywala. Ciekawe z jakiego powodu. Dobra. Monkey Academy. O kurde. O, znowu go wykręca. Dobra. Dobra. Tutaj uczy takich graczy słabszych. Nie, że ty jesteś słaby, nie? Ja jestem, ale to nie chyba. Nie no. O. Dobra. Ja zaraz chyba będę mógł wchodzić, nie wiem jak ty. Ale fajna muza. Co to było? I can't Daisy. Dobra, zobaczmy. Dobra. <laughs> Dobra. To chodź. Chodź, ale za mną. Za mną. Dobra, tutaj mamy beginner course, więc... Kurde. Jesteś?
Nie, jestem gdzieś indziej. Chyba nie z tobą.
Gdzie ty jesteś?
No, poszłem do beginner course.
Aha, bo ty jesteś w innym, bo my jesteśmy w innym pokoiku. Dobra, to wychodź, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Dobra, chodź. Ty nie musisz iść tędy.
Ja nie wejdę z jedną ręką.
Nie, no nie musisz iść tędy. Tam masz inne drogi. Kurde.
Kurde.
O. Oho. <laughs>
No i Paweł.
Nie no, czemu jestem tak wysoko? Wow, moja ręka się czasami znowu glitchuje. Jupi!
Idę na beginner course.
Gdzie idziesz?
Nigdzie.
Dobra, dobra, zamknij mo. <laughs>
A,
Kurde.
o, rozumiem. O, rozumiem.
Hopa. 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 Idę na hardcore! Nie to, to, nie to, to, po to, mo, to, fo. <laughs> Nie to, co ty. O, ale trudne. O kurna.
Robię to.
Bro, uczę się robić wallruna, bo na hardcore jest uczenie wallruna, więc ci polecam. Na hardcore. To nie ja. <laughs>
Ja nie wejdę na hardcore.
Ale czemu nie?
Branching. Ale bym weszł. Dobra,
Dobra.
O, branching to fajne.
A co to branching?
O Jezus. Branching, czyli uczenie się chodzić po drzewach, wiesz, w foreście, jak cię uczysz chodzić po tych patykach na drzewach.
Ej, dobra, to też dla mnie będzie tak szczerze. Tylko gdzie to gówno?
Trochę umiem branching.
Znaczy ja też umiem branchinga, ale czasami się spadnie.
Tylko nie wiem, czy ja wejdę.
Kurde.
Jezus, weszłem jakoś.
Fuck, fuck. Ej, ale patrz!
Ja dam radę. Dam radę.
Mordo, patrz! Tutaj też jest branching.
Co? Ja już tam weszłem.
A. Ej, nie, no ja już tutaj byłem. To jest na Ez. Eza, Eza.
Dobra, szybko, 3, 2. Nie, nie dam rady.
Hops, no tylko jak mi się ta ręka gliczuje, to może być troszeczkę.
Dobra, ja chyba wychodzę stąd.
Gdzie, skąd wychodzisz?
No,
A, to chwila. Też zaraz wychodzę. Dobra. Dobra, pyk. Jak chcesz, to wychodzimy. Dobra, to teraz ty wybieraj mapkę, jakąkolwiek chcesz.
nie, ja nie chcę wybierać mapy.
Wybieraj mapę. Teraz twoja kolej. Teraz twoja kolej.
Nie, ja nie lubię. Ja nie umiem wybierać mapy na filmie, no po prostu.
Wybierz tą, która ma fajną nazwę i tyle. Available. O kur... Dobra. <laughs> Co fuck? <laughs> XD 50 stage obby. Kurda, Roblox. 50 stage obby.
Co?
50 stage obby.
Co? A chcesz zagrać po prostu w Infection?
Dobra, dobra, to wychodzimy.
Nie? Jest.
O kurde. No dobra, to w czasie, gdy go nie ma, to ja sobie pogram we wpierdzielaniu bobrom. Jep.
Ej, a może chcesz zrobić 1v1 na Infection może?
No dobra. Jep. Czekaj, zapierdzielam.
Na Foresta. Jak zrobisz? Sam powiedziałeś przed odcinkiem bez przeklinania.
Ale zapierdzielam to nie jest... To nie jest przekleństwo.
Od dzisiaj jest.
<laughs> Gdzie debil?
Dobra, ja idę.
Let's go, level complete!
Widzimy się na Foreście.
Level complete! Level complete! I did that! <laughs> Idę do ciebie. Dobra. Dwa ninja. <laughs>
Dobra. O, jak ja kocham tą mapę.
Tylko, czy ty na pewno chcesz na foreście? W sensie, wiesz, ja mam dwie ręce i może mi być łatwiej.
Tak, oczywiście.
Dobra, let's go. Kurde, no ta ręka mi się glitchuje.
A zaraz ci drukuję. Jezu! O, jednak nie.
A? A? Czekaj, bo mi się ta ręka glitchuje.
O kurde. O!
<laughs> Co ty robisz, człowieku?
O fuck!
<laughs> Nie! Jestem słaby as fuck w Gorilla Taga. Jest!
Jezu.
Jest! <laughs> Spoko. Switalam.
Dobra, i lecimy 3, 2, 1.
Ella!
Kurwa, nie łapa.
Nie! Kurwa! Ej, czekaj, sobie założę nasze ruchy, bo ja zaraz wypierdzielę te pady spoza orbitę. O kurde.
Hehe. Łap mnie, dasz radę, dasz radę.
No, gdy mi się ta ręka glitchuje, nie widzisz? No jak nie?
Ja nie widzę.
No nie. No bro. Czym ja cię uczyłem tego wallruna?
O fuck. O, jebnąłem, jebnąłem. <laughs> Lecz okej. I tak było.
Kurde!
Nie mam nic złego. Nie widzisz mnie.
<laughs> Nie, wcale. <laughs>
No, to nie widzisz. O kurde.
Xing, ciang, ciąg, majtki. Jest!
Fuck.
Czekaj, czekaj, ze dwóch. Czekaj, ej, mordo, bo jak mi się ta ręka glitchuje, to mnie nie łap, okej? Ja ci będę mówił, okej? Gdzie no?
Okej.
Dobra, start.
Ja.
Mhm. Nie! <laughs> Nie, nie, nie!
To wchodzisz.
Dlatego nie lubię Infection. Ej, a możemy w Gianta? Dam ci być Giantem. W sensie tym gnomem, nie?
A czemu? A czemu?
No please, dam ci być Giantem na początku. Please.
Ale ja nie, ale po prostu ja tego nie lubię.
No proszę.
Nie wiem czemu.
Potem w następne parę miesięcy pozwolę ci wybierać jakikolwiek ten tryb.
Parę miesięcy powiedział.
No, mogę tak, jak chcesz.
<laughs> Parę miesięcy.
No dobra, no dajmy na to przez 6 miesięcy.
Nowa.
Dobra, Guardian. Dobra, option 1. <coughs> Enter. Kurde. O, jestem. Jep. Aha. XD, no, pewnie teraz ktoś. Ja go chcę złapać. Go bardzo mocno chcę złapać.
No nie!
<laughs> No co tam? Ej, nie, ja chcę cię zanieść do tego, tam gdzie jest ten, to walone gówno.
Jeb się.
Kurna. Stój!
Zostaw mnie.
Proszę. I teraz to musisz zniszczyć.
No, ja to... Wiem, ja gram w to.
Brawo! Nie no, ja jestem tobie. Nie będę taki. Gratulacje! Nie, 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 please! Jest, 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 jest. No nie! Proszę cię, no proszę, no proszę! No ja ci dałem! No proszę! No ty gnomie! No nie! No proszę cię! No nie bądź taki, please! Nie! No wal się! Jeżeli taki będziesz, to cię nie lubimy. Nie no, ja se robię. Dobra. No bo ty mnie będziesz ciągle łapał, ja bym taki nie był, no ale chu. <laughs> Yep. Pewnie on teraz tam wskoczył. Jest.
Jest! <laughs> Ja! Gdzie jesteś? No nie! Siema.
Cześć.
Dobra, idź tam. Siema.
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 Siema, jebane.
Kurde, czekaj!
Ja mam pomysł. Ja mam pomysł.
Masz pomysł?
Ja mam pomysł. Jak będziesz mi tak... Tak. I... Żeby od ciebie uciekać. Ja pierdolę. 3, 2, 1.
<laughs> Budziu, budziu, budziu. Budziu, budziu. <laughs> Masz piękny głosik.
Wiesz, kurwa. Ja pierdolę. Pierdolę się mam. O dobra, jesteś gejem, nie puszczasz tego YouTube'a. Reportujemy się.
No ty gnomie. S. Pup.
Cały czas kupujesz, będziesz taki kurwa kamper jak ty. Hamujesz. Hamujesz we wszystkim. Jesteś no skillem, jebany. O, dzięki. O kurwa. Ja cię kurwa.
<laughs>
You're going to hell.
YouTube.
Po prostu musisz mnie rzucić. Musisz mnie po prostu rzucić, geniuszu.
Ale ja nie chcę. Nie muszę.
Ale musisz.
Mogę cię przytrzymywać.
Chuju. Jesteś gejem! Jesteś gejem.
Puszczaj mnie, głupku.
Na A. Na A.
Aha.
Uuuu. <laughs> Jak to wygląda? Ej, gdy zobaczysz mój filmik, to cię zesrasz ze śmiechu, tak szczerze.
Nie zesram.
Zesrasz, przysięgam.
Ty się zesrałeś majtki wczoraj. Dobra, jesteś gejem. Było widać, jesteś gejem. Mam replaye na twoim filmiku. Mam replaye na twoim filmiku. Masz małego.
Ale chłopie, bo jak ci chciałem coś powiedzieć, to ty mnie od razu wyzywasz.
Ale mówiłem, że jesteś gejem.
Ale ty mnie od razu wyzywasz, a ja chciałem ci coś powiedzieć.
Jesteś gejem. No bo nie lubię Guardiana, jebany chuj! No.
Mogę powiedzieć to, co chciałem?
Nie. Nigdy.
Że cię chciałem dać tutaj, żeby ci było łatwiej dojść. Bo...
Ja się...
No naprawdę.
Ale ja nie lubię.
Bosse.
Ale ja nie lubię Guardiana. Nie, no chuju, nie. Nie! Pierdolę. Nie lubię Guardiana. Nie lubię, nie lubię.
A ja ciebie.
No to.
Dobra. <clears throat> To chodźmy na casuala.
Ale kurwa, ja pierdolę.
Chodźmy na casuala.
Nara. Nie, nie lubię. Nie lubię Guardiana po prostu. To jest...
To chodźmy na casuala.
Nie być casualem.
No to infection.
Dobra, na casualu.
I tak oto widzowie, on po prostu mnie wyzywa zawsze od niczego. Jak chcecie mnie pocieszyć, to zostawcie łapkę w górę, no ale... Wiem, on będzie widział ten filmik, ale... Mam to gdzieś tak szczerze. <sighs> Mam toksycznego kolegę. Może czasami też jestem dla niego toksik, ale... No jakby... Nie wiem. Czasami... No bo i zaczynamy, albo... No. No nic. Ja pójdę sobie na moją ulubioną mapę. <clears throat> Kanionsy, Boże, jak ja dawno nie byłem na kanionsach, o ludzie. Przez tą jedną rękę nie byłem na kanionsach, dobra. Wow, dobra.
Dobra. Ej, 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 mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
No, co tam?
Gdzie ty do chuja pana jesteś? Halo?
No jestem na kanionsach. Jestem na kanionsach. A co? Na kanionsach!
Halo, gdzie ty jesteś? Gdzie? No dobra, miałem ściszoną grę. Można.
To...
Ej, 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 mam pomysł, mam pomysł.
No! No!
A co jakby pójść na polski kod?
Nie. <laughs> Po prostu nie. Może w następnym odcinku, może w następnym odcinku.
A to jem. Nie lubię cię. Może to dla ciebie nie.
Co?
Może to dla ciebie nie.
Ale co nie?
Jak mówisz, to ja wiem, że ty powiesz po prostu nie później.
Nie, no akurat właśnie powiedziałem na pierwszym odcinku z Gorilla Taga, że jeszcze wbijemy na kod Polska, nie? Ale po prostu to nie będzie w tym odcinku. No bo to... A ja bym chciał, żebyśmy to zrobili jakoś... O, bo teraz już jestem zbyt zmęczony. Dobra. Klebuś, czekaj. Gdzie ty? O, Klebuś. Klebuś. Stój, stój. Po prostu stój, po prostu stój.
No.
No, stój, no.
Get out, kid!
No stój.
I.
Dobra, takim oto niezbyt fajnym <laughs> momentem, takim oto momentem kończymy mój filmik. Elo!